Hej ekipa, witam was w Staniu, witam was ponownie w Scarf. Kontynuujemy naszą przygodę, naszą niezwykle tajemniczą postacią. Coraz bardziej mam przekonanie, aha, super. Coraz bardziej mam przekonanie, że my jesteśmy tu jakimś tajemnym szpiegiem, którego zadanie będzie pochwycenie wszystkich znanych nomadów, ich zdolności, odzyskanie zdolności matki i ponowne uwięzienie nomadów. Takie mam dziwne przeczucie, że w tym kierunku nas to wszystko prowadzi. Póki co zdobywamy pierwszy z fragmentów mocy szalika, który pozwoli nam przejść właściwą drogę. Oczywiście to jest jedna z dwóch dróg, które prowadzi nas finalnie, ale o tym pewnie już wiecie, jeżeli oglądaliście poprzedni epizod. Jeżeli oglądaliście, jeżeli nie, to zachęcam was do powtórzenia. U góry w prawym górnym rogu macie właśnie informację o tym. A dla tych, którzy są na bieżąco, sprawdzam, czy tam czegoś nie ma więcej, bo oczywiście ja jestem łasy na sekrety i tym podobne. Ale wydaje się, że jednak jest wszystko w porządku. I lecimy. Tylko pytanie, czy ja tam jestem w stanie dolecieć? Nie. Zdecydowanie nie jestem w stanie tam dolecieć. Okej, już się tutaj bujamy. Fajnie, że przechwyciło. A tak, czy ja mogę tu nadać kierunek? Mogę. Okej, czy ja chcę iść w tym kierunku? Dobrze. No to tak i hop. I hop. I hop. Jesteśmy na miejscu. Tu jest miejsce na kolejny kryształ. No i to jest tak. Już widzimy, że to tutaj trzeba odbu- odbudować. Poszukujemy w takim razie zwykłego kryształu. Tylko możemy go zabrać z tego miejsca. Ten, co wyłączymy, zabierając go. Pewnie się zaraz przekonamy. Tam jest kolejny ptak z gniazdem. Czy tam nie ma jakiejś jamy, albo może z niej wyszliśmy? Kurczę, już nie nadążam, nie pamiętam. Niby nagrywam odcinek po odcinku, bo robię małe zapasy wakacyjne. Ale przyznaję, już nie pamiętam, skąd przyszliśmy. O, robi się małe przerwy, no to już chwileczkę wystarczy i już jest koniec. Dobra, tu jest kolejny znak. Ciekawe, co te znaki oznaczają finalnie. Dobra, słuchajcie, lecimy. Lecimy w tym kierunku. Oczywiście w momencie, kiedy to oglądacie, jestem na wakacjach w górach z całą rodzinką. Więc życzę wam wszystkiego dobrego w, tych, w te wakacje, żeby wam także się odbyły dobrze, tak jak i mi. Ja w tym momencie całkowicie odpoczywam od nagrań i przyznaję, że prawdopodobnie wrócę z nową energią. A teraz pytanie, co to jest? Aha, tu są jakieś wazony, które mam de facto wziąć ze sobą. Tylko co ja mam z nimi zrobić? A może trzeba je rzucić? Na to by wyglądało.
Że trzeba chyba je rzucić, przynajmniej tak mi się wydaje. Tak nas zachęca. Przynajmniej ten spadek. Zobaczymy. Ale jakoś nie chcę to lecieć. Pytanie. Czy te wazony do tego służą, żeby mnie faktycznie rzucił? No, spadaj. Okej. Coś tam się dzieje z tymi wazonami. Tutaj nic nie widzę, żebym miał cokolwiek zrobić. Może one zawierają coś, może zawierają nić. To byłoby ciekawe. Na razie rzucamy. Jej, łobudu. Będziemy ewentualnie... Jak, jak właśnie psuję grę, jeżeli ktoś wie, jeżeli właśnie psuję grę, no to cóż. Co ja zrobię? Taka była moja pierwsza myśl, żeby faktycznie tutaj to wszystko rzucić. A jeżeli to nie jest właściwie tok postępowania, och well, no chodź tutaj. <laughs> Się zobaczy. Choć naprawdę jestem przekonany, że nawet ten spadek jest tutaj odpowiednio oznaczony, żeby właśnie dokonać takich działań. A jednak! Intuicja! Intuicja, nawet nie myślenie, tylko intuicja, ale jak już sobie rzucamy, to rzućmy już ten ostatni. Intuicja mówiła, Staniu, rzuć te wazony tutaj, pobaw się w dewastowanie. I słusznie. A ja jeszcze tutaj oczywiście sobie pozwolę polatać. Bo wydaje mi się, że to nie jest koniec tej podróży tutaj. Wydaje mi się, że tam coś jeszcze jest, tylko nie wiem co. Zaraz się dowiemy. Mam nadzieję, że się dowiemy. Halo, dzień dobry. Jest zabawka! I jest to ptaszek. Super, to już trzeci. Czyli mamy lamę, mamy ptaszka, mamy żyrafę, bo tak, przyjrzałem się tym zabawkom, to, to jest właśnie to. Jeszcze brakuje nam słonika i jakiegoś ludka. No i dwa obrazki, jeden tusz. No i oczywiście super moc matki. Fragment matki właściwie. Dobra, czyli jeżeli tutaj mamy wszystko, tu mamy wszystko, czy ja mogę sobie ten normalnie zlecieć? No to wygląda, że tak. Możemy ten normalnie polecieć. Szybujemy. Epicko szybujemy tutaj. Bardzo mi się podoba. Natomiast chciałbym tutaj się dowiedzieć, jak ja mam to poustawiać. Względem czego, tak? O tam, tak jest widok na to. I hops, w dół. Nie mamy fall damage, jest super. Kolejny trzeci fragment. Wow, a tak dziwnie teraz nas przykrzywiło. Dobra, jak mam to poustawiać? Nomadzi z lewej, nomadzi z prawej. Szal, prawdopodobnie to jest ta matka. Niebo, słońce i chmury. No dobrze, będziemy coś kombinować.
Kurczę, i aha, chyba wiem, do czego to służy. Weźmiemy to X. Musimy to ściągnąć ze sobą. To jest widok prawidłowy. Dobra, przepraszam, to ja teraz muszę to pociągnąć tu. To muszę obrócić. Czyli wciągam na tą platformę, żeby to obrócić. No inaczej być nie może. Jak najwięcej. Ten fragment. Jeszcze będzie jeden do obrócenia. Tak mi się wydaje. Wyjdziemy z problemu, wyjdziemy. Dobra, i jeszcze ten jeden mi się wydaje jest do obrócenia. Choć mogę się mylić, może być więcej niż jeden, mogą być cztery. Ale dobra, póki co zabieramy. O, jakiś robaczek. Skorpion wyleciał. Ale jak widzicie, skorpiony tutaj są niegroźne. Wszystko w porządku. Dobra, zobaczmy, w którym kierunku nas obróci. Dźwignia. No. Co jest? A, ten jeden blokuje. Tak jakby ten jeden nie był trzymany do końca. Sora wskazuje, żebym go przesunął, więc oczywiście przesuwam. Zobaczymy teraz. No i zadziałało. Świetnie. Te dwa mogę definitywnie ściągnąć. Choć poczekajcie, ja się upewnię, bo ten z niebem mnie zastanawia. On jest tam. Okej. O, gdzieś poleciał. Tu są gwiazdki na dole, tu są gwiazdki w lewym górnym. Dobra, to już przynajmniej wiem. Więc słoneczko pewnie też musimy obrócić. Nie, gwiazdki na dole są. Dobra, czyli jeżeli to są gwiazdki na dole, to to idzie tu. To jest dobrze. To będzie stało tu. To będzie stało tu. No stój. Okej, jest. To będzie stało na tej fragmencie. I to będą dwa i jeszcze trzeba będzie oczywiście obrócić jeden. A to się wszystko zrobi, ogarnie. Ty lądujesz tu. Ciebie ściągam. Ty już jesteś właściwie ustawiony. Ale robimy miejsce, bo jeszcze trzeba obrócić raz. I to będzie prawidłowo.
I to powinno być właściwe rozwiązanie tej historii, tej zagadki. A podoba mi się akurat. No, halo. Coś nie tak? Nie zalicza? Hmm. Poczekajcie. Ci po lewej. Ci po prawej. Woda na dole. Chmurka tu jest do tego. I teraz pytanie, czy to jest dobre ustawienie? Przyjrzyjmy się. No nie, no słuchajcie, jest dobrze. To o co chodzi? Czy któryś z obrazków... Nie, jeżeli z tego widoku, bo tak córka mi podpowiada, że powinienem obrócić. O, tam jedno nie dotykało, dobra. Było dobrze, tylko nie do końca linie były właściwie ustawione. Wszystko działa. Mamy czwarty element. Lecimy. I teraz tak, z tej jaskini wyszliśmy. Tak, tu była jaskinia z czerwonymi kryształami, to jestem teraz tego pewny. Stąd wyszliśmy. Teraz lecimy tutaj. Jej, jaki piękny lot. A wejdziemy za chwilę do środka, ale zanim to uczynię, ja się tu pokręcę, bo ja właśnie widzę, co pięknie obrazek. Tak jest. Polowanie na piękny obrazek rozpoczęte. Mamy cię. Jest to drugi. O, jaki ładny. Mamy. I to jest drugi, tak faktycznie, drugi obrazek. Ale zwróćcie uwagę, że zabawki się zmieniają w kolejności, a to jest ciekawe. Czyli słonik powinien być już znaleziony. Hmm. Trochę niepokojem mnie to nabawia. Napawa. Zobaczymy, ale póki co zejdźmy, przejdźmy tu. Tu coś jest. A co dokładnie? Okej, z tej strony tylko jest dojście. Mogę to odsunąć. A, dobra. Odblokowaliśmy sobie lot. Dalszy lot. Dobrze, bardzo dobrze. Tam, tam możemy dostać się. Co później dalej, nie wiadomo. Ale ja wiem tylko tyle, że tutaj chcę się podnieść. Tam mamy kolejny fragment. I do samej góry. Iuuu.
Piękny lot. Dobra. I lecimy po ten oto piękny kolejny fragment. To gdzie teraz skierować swoje kroki? Skoro tutaj już mamy. Chyba z powrotem. Jakby się wydawało. Tam mamy obrazek, tu mamy wszystko. Gdzie lecisz? Halo? Gdzie się dziwnie skierowało? Kurczę, czasami dziwny ten glider jest. Spróbujmy w takim razie jeszcze raz. Ja chcę pójść, polecieć w tym kierunku. Ale bardzo mi się fajnie lata, to po co kombinować? Mogę przecież próbować stąd. A, nie zadziałało. Jeszcze raz, jeszcze raz. Bardzo mi się fajnie lata nim. Czemu mam nie skorzystać? No, ee, słabo. Co podbija w tym kierunku? Dobra, to lecimy tradycyjnie. I raz. I dwa. I pięknie. Tu dołem coś będzie. Zobaczmy. Jakieś sekrety mamy. Tam jakieś kwiatki są. Dobra, to zejdźmy na razie na dół. Oceńmy, co tu jest do odkrycia. Dobra, tutaj są jakieś rzeczy, tu jakieś kwiatki. Smok natomiast nas zostawił. A, dźwignię. No dobrze, no dobrze, dobry piesek, dobry, tak. Zabieramy. Tylko gdzie mamy to donieść? Ha, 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 dobre pytanie. Chyba tutaj. Prosto po tym kwiatku. Albo i nie, bo tu jest kryształ. No i co? No i co? Ej, nie tak. Jeden nie tak. Zupełnie inaczej. Ale obstawiam, że to trzeba, wiecie co? Chyba wiem. Tam będzie chyba ta dźwignia. Ale na razie zostawmy. Zobaczmy, co ta dźwignia zrobi. A obraca, a widzicie. I ta informacja mi już dużo daje. Bo jeżeli to odpowiednio zrobię w taki sposób. Ten kryształ trzeba stąd zabrać. I tu go wstawić z powrotem. Dobra. Mamy, co odblokowuje? O proszę, jaka ładna konstrukcja. I teraz wiele wyjaśnia. Bo teraz trzeba tylko to obrócić odpowiednio.
Z powrotem. Super. I super. No i tam pójdzie ta dźwignia. To wręcz będzie oczywiste. Tak mi się przynajmniej wydaje. A może to będzie jeszcze inaczej? Wiesz co, na razie nie będę tego dźwigał. Bo może być to jednak nie tak oczywiste, jak się początkowo wydaje. Skoczmy. No i de facto ładny taki wyskok mamy. Nie musielibyśmy korzystać. Znaczy tak, pomoc na pewno byłby potrzebny, ale... Dobra, czyli jednak tutaj musimy. Musimy z tego korzystać, tylko najpierw musimy to zabrać ze sobą. Ustawić to odpowiednio. I to będzie służyło nam do obracania. Tak jest. Dobra. Puść to ładnie. Lecimy. Lecimy w tym kierunku. Mały sprint. Ziu, samolocik leci. Kurczę, no naprawdę mamy świetną zabawę latając na tym szybowcu. Pasowałoby to kiedyś znowu spróbować naprawdę polatać na szybowcu. To byłoby coś. Takim prawdziwym szybowcem polatać. Ale póki co zabierzemy to. Ładnie. Niesiesz, niesiesz. Pyk, jedno i drugie. Tak, gdyby nie to, że musimy tą pałeczkę donieść, to byłoby zupełnie inaczej. Idziemy. Powolutku. Tak jest, dobrze, smoczku, dobrze. Mamy to. Świetnie. I teraz tylko trzeba tym obrócić. I pięknie. No i teraz wiemy, co dalej mamy robić. Tu akurat żadnego wyzwania nie ma. A raz. Teraz to tylko trzeba odpowiednio przepchnąć. Sądzę, że wystarczy. I dwa. I ładnie wir zaniósł nam nas tam, gdzie właśnie tego chcieliśmy. Super rewelacja. Lecimy dalej tu. Pytanie, czy tutaj coś jest więcej? Nie, to jest chyba ta ścieżka, co tutaj byliśmy. Dobra, nie było tematu. Wracamy tutaj. Lecimy dalej. Lecimy. Dowiedzmy się w takim razie, co za ścieżka nas tutaj czeka. Jaka przygoda. Dwa rysunki zrobione, trzy zabawki zebrane. O, powoli, powoli. Tu mamy kolejny fragment.
Tak jest, tylko teraz tu się dostać. Kryształ? O kurcze. Jaki kryształ? Skąd kryształ? Czy musimy stamtąd kryształ zabrać? A to wychodzi tylko. Czy nam tutaj pozwoli iść? Intrygujące. Ale tak, to będzie ostatni fragment, czyli ten kryształ stąd muszę prawdopodobnie zabrać tam. Mmm, podoba mi się, że musimy korzystać z jednego kawałka. Zabieramy. Był most, nie ma mostu. <laughs> Fundusze za zabrane. Most był zbudowany i znikł. A teraz idziemy tu. Ale fakt faktem, żeby przejść do tego wielkiego przejścia, to tutaj będzie większe wyzwanie. Tędy. I ładnie, elegancko przechodzimy listek po listku. Proszę. I mamy. To ładne wejście równiutkie. Ciach. Ciach. I jesteśmy. I mamy pełną moc. Teraz tylko trzeba powrócić. Tam sobie polecimy. Świetnie. Zdecydowanie mówiłem, że przyspiesza nam podróżowanie. I lecimy do samej góry. Dowiedzieć się, co tu jest. Bo obstawiam, że to nie jest most, tylko pewnie tutaj będzie coś w stylu pierwszego zapasowego klucza. Będzie jak nic zapasowy klucz do naszej zabawy. Dobra, mamy to. I aktywujemy naszą moc. I zacnie. Piękny pomost gotowy. Oczywiście lecimy dalej. W sumie tak patrząc... Nie! Już myślałem, że przelecę bez niczego. Kurczę. Z jakiegoś powodu... Czy to jest czasowy jednak lot? Nie możemy sobie od tak po prostu polecieć. Kurczę. A myślałem, myślałem, że możemy. To też tak się nie da. Raz i dwa. I jesteśmy. Świetnie, o to nam chodziło. Przechodzimy. Przechodzimy. Dalej. No i gdzie jest ten klucz? Co, jeszcze w środku będzie jakaś zagadka? Nie zdziwiłbym się. Naprawdę nie zdziwiłbym się, gdyby w środku jeszcze coś było. Ale może jednak nie.
Wow. Klimacik. Jaka muzyka w tym miejscu. Tak, tak jak myślałem. Zapasowy klucz jest przed nami. I zacnie, właśnie to poszukiwaliśmy. Świetnie, teraz pytanie, czy musimy wrócić tą samą trasą? Czy jest tu jakiś skrót? Tu jest jakieś przejście? Myślałem, że co miałem znaleźć, to wszystko znalazłem. Ale nie, jest przejście. Jest przejście do głównego centrum. Witamy serdecznie. Jesteśmy na miejscu. To co? Pora sobie zafundować znowu lot. Jej, polecimy. Ja zapomniałem, że to jest czasowe. No zapomniałem, że to jest czasowe, przecież nie dolecę. A, dobra, lecimy. A tu spróbuję jak najdalej, jak najdalej, ale patrzcie, pionowo lecimy w dół. A, dobra. O! O, ho, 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 ale dobrze wyczułem. Mamy kolejną zabawkę, słuchajcie. No, zacnie. Czwarta, to jeszcze jedna zabawka. Bardzo fajnie. O kurczę, ale tam się fuksnęło. Niesamowicie. Dobra, no ale bardziej mi zależy na tym teraz, żeby tutaj się tam dostać. Tutaj będę musiał na tym znowu lecieć. Kurczę, no. Liczyłem na to, że tutaj będzie jakieś przejście. Tędy nie wskoczę pewnie. Znając życie. Nie ma takiej opcji. No to smuteczek. Tam też nie wskoczę. Szkoda, że to jest czasowe. Naprawdę szkoda. Chciałbym, żeby jednak to było bardziej dla nas dostępne. Lecimy. Odblokujmy chociaż ten pierwszy sekret. Jeszcze jeden rysunek, jeszcze jedna lalka. No i jeszcze jeden tusz. Fragment historii. Bez tego ani rusz. Obstawiam, że znajdziemy go za tymi drugimi wrotami. Jestem o tym wręcz przekonany. Dobra, odblokujmy pierwsze przejście. Mamy. Tak jest.
Magicznie się powiększyło. Pierwszy element klucza gotowy. Jeszcze jeden. Więc teraz dosyć jasny dla nas, gdzie musimy się udać. To tak znowu zapomniałem. Czasowo, czasowo, czasowe to jest. Nie możemy sobie za bardzo na to pozwolić. I drugi element klucza, jak widzimy u góry. Drzwi stoją przed nami otworem. Natomiast to, co skrywa ten, ta strona i jak zakończymy tą drugą mapę, tego dowiecie się już z kolejnego epizodu. Natomiast jeżeli ten epizod przypadł wam do gustu, to pamiętajcie o łapkowaniu, polecaniu, komentowaniu. Pozdrawiam was Staniu i dzieciaki. Na razie, hej!